<clears throat> Witam serdecznie, Kijkowy Szlak, Rzepińskie Jeziora, 31 październik 2013. Dzisiaj w ramach Kijkowego Szlaku kilka słów o 90 dniach. Jest coś niezwykłego w 90 dniach, w działaniu przez 90 dni. Słyszę o tym właściwie od początku marketingu sieciowego, od kiedy tylko rozpocząłem marketing sieciowy. Co pewien czas, a kiedy słucham jakichś mówców, motywatorów, ludzi, którzy zrobili po prostu wielki biznes, a naprawdę potężny biznes marketingowy, zarabiają potężne pieniądze, pomogli setkom tysięcy ludzi stanąć na nogi, zbudować wielkie biznesy. To ci ludzie mówią zazwyczaj o tak zwanych 90 dniach. 90 dniach wytężonej pracy, niesamowitej pracy. I wierzę, że jest coś niezwykłego w tych 90 dniach. Właściwie wierzę, wiem, że jest coś niezwykłego i mimo, że zbudowałem biznes jakiejś tam wielkości, nie jest to wcale jakiś tam mikrusi biznes, jest to biznes, który rzeczywiście pozwala normalnie funkcjonować, żyć i przynosi dobre dochody i <laughs> mam wokół siebie grupę wspaniałych przyjaciół, wspaniałych ludzi, z którymi współdziałamy. To jednak to wyzwanie 90 dni ciągle krąży wokół mnie i wierzę, że nadchodzi w tej chwili czas do takiego ostrego działania przez 90 dni. Wierzę, że nadchodzi ten czas do takiego działania naprawdę na full. I mówiąc o tym, chciałbym, no nie wiem, czy zachęcić ciebie, ale rzucić ci takie hasło. Czy chciałbyś naprawdę szybko zbudować potężne przedsięwzięcie marketingowe? Wylać ten najważniejszy, najistotniejszy fundament, na bazie którego będziesz mógł budować to przedsięwzięcie przez kolejne naście czy ileś tam dziesiąt lat i przekazać je dalej. Jeżeli tak, to wierzę, że sekret jest w 90 dniach bardzo, ale to bardzo intensywnej pracy. Wierzę w to bardzo mocno. Będziemy o tym pewno niebawem mówić znacznie więcej, bo do tego trzeba się przygotować. To nie jest tak, że mówię, dobra, ruszam w tej chwili i już wszystko mi się naraz zmienia, prawda? I już jestem, prawda, tam, gdzie chcę być. Trzeba się do tego przygotować. I to musi być praca maksymalna. Mówię, o tym będę mówił gdzieś tam pewno w kolejnych kijkach, na kolejnych wyprawach wędkarskich czy kijkowych. O tym będziemy mówić na naszych szkoleniach na 100%. Ale chciałem dzisiaj takie hasło rzucić. Pomyśl, ile rzeczy robiłeś w życiu, które ci naprawdę wyszły, a w których wymagana była koncentracja przez ten pierwszy okres czasu, maksymalna koncentracja. Te magiczne, może to takie brzydkie słowo, nie przepadam za słowem magia, magiczne, ale te niezwykłe 90 dni, te 90 dni harówy, te 90 dni full zaangażowania, gdzie nic nie istniało, maksymalnej koncentracji na tym, czym człowiek się zajmował.
90 dni wierzę w ten sekret generalnie, bo to sekret, o którym wielu ludzi w MLM-ie wie, ale niewielu rzeczywiście z niego korzysta, niewielu go robi. Zresztą no ja pewno do tej grupy należę, bo miałem zrywy różne i potrafiłem pracować i dłuższe i krótsze okresy czasu, ale chyba nigdy tak bardzo, tak bardzo intensywnie, tak naprawdę intensywnie. Bo przecież można budować to na zasadzie tak zwanego part-time'u, ćwierć etatu, dodatkowego przedsięwzięcia i na to wtedy trzeba tego czasu odpowiednio więcej, prawda? Ale przez 90 dni można sprawić cuda. Można zrobić coś naprawdę niezwykłego, niesamowitego. Tyle na dzisiaj. Do zobaczenia jutro. Hej.